Chwila. Siema widzowie, z tej strony 4achell i dziś sobie zagramy w zombie. Co? Ej, jak ta gra nazywała się? 9 9 się. Kapuś, kapuś, 60. Sprzeda najlepszego ziomka. O, jest moja ławka. Na. Dziś sobie widzowie zagramy z ekipą i no brakuje tylko Humana i tylko Humana brakuje, bo no akurat nie gram. A szkoda, byśmy mieli we czwórkę, byśmy nagrali. Odkryj szkołę. Czyli my jesteśmy nowymi. Siema, Pazur. Pewnie Pazura już widzą. Pewnie widzowie już znacie Pazura z poprzednich odcinków z ekipą. Albo nie wiem, czy ja zrobię. Ej, ej, Pazur, ja chyba robiłem z tobą odcinek, albo nie. Nie. Jak nie. A, robiliśmy chyba odcinek. Odkryj szkołę, czyli mamy tutaj, o, secret. A, że mamy do klasy chyba iść. Żłobek co ma jakie kurna pod. A, do klasy. Gdzie jest klasa? O, dyrektor, dyrektor, dyrektor! Nie można wejść. Czy muszę po głowie? O, szefka! A, mamy jeszcze szafkę! O! Go to class! O, że ja z tą babą porozmawiać. A, nie, dobra, jestem w klasie, dobra, siadam na swojej dupie. A co jak usiądę tu? Nie, nie mogę. Get to class! Idź do klasy 20. Co? Ej, gdzie jest nasza klasa? Christian. Welcome do Hike. Nie, ja stary jestem mega słaby z angielskiego. Ja jestem chyba najgorszy z angielskiego. Nienawidzę angielskiego. Napiszcie widzowie w komentarzu, jakiej lekcji nie lubicie najbardziej. Zginiesz marnie. Co? Co mam teraz robić? Widzowie, napiszcie w komentarzu, jakiej lekcji najbardziej nienawidzicie. Ja angielskiego. Nie lubię angielskiego. No. No, pieprzyć angielski. Co? Nie mi. Ja będę jechał do speaker? O, dyrektor mówi, że co? Że policja ma... Nie, że jakiś oficer ma tu przyjść. Not me. Ta się wyglebiła, co jest?
Szalejemy po klasie! O, co to? Kilka tajnych planów? Że ja mam szafki potwierać, żeby wkurzyć ją. Żeby wkurzyć tą babę. A w ogóle gdzie jest ta baba? U, co to? The danger gone? O! Ja tu chcę już wejść! No adult. Szybko do ławki! O, ja mówię. Nie, nie, nie otwierajcie. Muszą być otwarte. Zapomniałem, kurwa, trzeba to. Kuźwa, wszystko powinno być jak było. Zamykać klapę! Nauczyciel. Nie, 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 nie róbcie tego, proszę! Bo ona nas zleje tak po ryju. No nie, to lepiej nie. No ona nas tak zleje po ryju. No to już jak nas ma zlać po ryju? O, no nie, ja sobie lepiej pójdę stąd. Elo, nauczyciela, mogę sobie otworzyć? Dzięki. W ogóle to jest normalne, że ja skaczę nauczycielowi po głowie? Ożywić? Ale tam jakiś gościu nie żyje! Czemu ja tak śmierdzę? Dzięki. No nie wszyscy, większość już pewnie gdzieś spieprzyła. Ta, inni se szaleją po szkole. Kafeteria! Gdzie jest kafeteria? Office? Gdzie jest kafeteria? To jest chyba kafeteria. Bathroom. O! To jest pan jakiś. To jest typowy pan sprzątacz w każdej szkole. O, właśnie, no. Gdzie jest? O! Mam kafeterię! Mam kafeterię. Tu jest kafeteria. On co tutaj mam z nim zrobić? Uuu, burgerki pani nam pyszne. A nie, to chłop. Czy baba? Baba. O!
Czemu ty prosisz o rybę? On się spierdziałem. <laughs> Odkryj szkołę. No jak mam niby zrobić? Co mam sobie pooglądać szkołę, pooglądać sobie dupę, gołe dupy w internecie? A, zapozna się z jakimiś leniami, że na przykład z Tomotu. A ona jest nerdem i żebym ją lubił. Okej, mam już pierwszą znajomą. Do klasy historii. Lubię historię. Ale takiej nie mam. Ale historia pewnie będzie fajnym językiem w kolejnym roku. Uuu, tu można sobie normalnie. To jest dyrę? Nie, w czwartej! W czwartej jest... No, w czwartej historia dochodzi. A ja już po wakacjach idę do... Ale wiesz, że ja za rok... Wiesz, że ja po wakacjach idę do czwartej klasy? Ja przyrodę będę miał oddzielną. Ja pierdzielę, ej, ale nie wiem, czy WF. Co ona robi? No, najlepszą... Na drugim miejscu informatyka, a na trzecim przyroda, moim zdaniem. Co to tak ciemno? I tam w ogóle ktoś żyga! To to żyga. History o burning. Hello? Jak zombiak? Ale to jest zombiak. Ja myślałem, że ktoś żyga. Ej, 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 ej. A, już wiem, o co chodzi. Właśnie, bo mamy tu wejść chyba. Jak zamknąć? Jak ten zombiak patrzy nam w okno. Oho. Skąd tam masz ten wózek? O! Coś tam jest. A ten zombiak tu dalej se chodzi, jak nienormalny jakiś. Knok, knok. Nauczycielka tymczasem. Oho. Ja, oni ją biją. Oni ją biją. Zamknąć! Szybko! Czekaj! Szybko! Zamykać. Nie! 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 O, dobra, jeszcze, ale co to było? Co ja zrobiłem?
No, on całował, co on game jest. Kolejny pierdek do kolekcji. O. A co my mamy pudła zebrać? A na cholerę nam pudła. Pudełka! I teraz mam to otworzyć. Bo nauczyciel tam cały czas na dole jest chyba. A, no tak, cały czas tam jest. No, ale jak to jest nauczycielka. Ej, a tutaj w ogóle co jest? Ej, nauczycielka jest zombiakiem. Ej, tu jest wejście do dyrektora. A tutaj jest woźny chyba. A jest dead end. Aha, czyli nauczycielka jest dedła. Okej, chodzimy. Broke fan. Elo, dyrektor. Elo. Jump down. A teraz ty mówisz. Pierwszy bekuś. Krystian Asymyry. Trudne sprawy. O co chodzi? A, okej. Nie, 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 nie chcę tam wracać do klasy. No nie, ten dyrektor zasrany, on chce tam iść. Normalny ty jesteś, ty. Ej, on ją cały czas tam bije. Hej, open the door! Nie! O, ja się schowałem do szafki. Ej, on może być teraz zainfekowany. No ma... Co, on ma coś na szyi? Ej, on ma... Oj, oj, oj. To ja może was lepiej zamknę. Ventilator. Nie! Mamo, nie. You killed... Czyli on zabił tego zombiaka? Co się stało z twoją ręką? Cooking. Czyli mu ktoś zjadł rękę. Cooking, że ugotowany. Message for use. Czyli musimy iść do komputera. Okej. Rozumiem. O, bre, dobra. My puchnięci na łeb jesteśmy, naprawdę. Splitting, pointing, knives. Ciekawe, ciekawe.
O nie. Mogli go chociaż lepiej zrobić. A to ten. A w ogóle mam trzy apteczki. A wy też macie trzy apteczki? Dobra, chodźcie. Find the supply closet? Co to jest? Co to jest closet? Supply. Co to? No, ktoś mógł. Ej, ta baba umarła! Ta baba tam leży. Szmeta. Dobrze, że nie szmata. <laughs> No, no, ale ej, ale chodźcie, zobaczcie, co znalazłem. Martwą nauczycielkę. Ona jest pogryziona cała w tym gównie zielonym. Edre, Edyrek. Dawaj mi to krzesło. Ja se teraz chcę pojeździć. Dawaj, ja chcę sobie pojeździć. Nie wiem. Skupli. Co to jest skupli w ogóle? Nie wiem. Co to jest skupli? Nie powiem. Ej, bo tylko te czerwone chyba można otwierać. O, jest. O, mam pączka! Ej, pączka mam, kurna. O, teraz coś śmierdzę. Co masz? O, supli! Dobra. O kur... Dobra. O kurna, ej, to jeszcze zaczyna zabawa. Jak cztery? Nie, jest jeszcze jakaś jedna osoba. Ale jedna osoba tam wyszła. 4 godziny później. Co tu się stało? A my tu 4 godziny byliśmy? A serio, ty nam o tym mówisz. Puh. A ta to jest. O kurna. E! Mam na ciebie kurwa kije i kurna łopaty i te inne pierdoły. Chodź tu, gnoju. To jest mało. Dobra, kurna, jedziemy. Dobra. What is that? Nie wiem, że tam zielona jest. Źle zrobiliśmy. Coś musieliśmy źle zrobić. Dyrek! E, Dyrek! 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 Poświęcę na to swoje życie! Rozumiecie, kurwa, jestem najodważniejszy. Poświęcę swoje życie normalnie.
Dyrektor zainfekowany jest. Nie ma opcji. Ej! No i zajebiście, w końcu można się wyżyć. W połowie zombiaki ma. Nie! O! Policjant jest za nią. O, ładnie! O, to jest ten sam donat, co znalazłem w szafce. Ja znalazłem tego donata w szafce. No, ja go w szafce. Zabijamy gnoja wrednego. Pączek Dave. Ej, bo ja tam coś zielonego widzę. Ej, zombie. Pierdyknąłem go w łeb. A kto jest przewodnikiem? Radio. Bijemy dziada! Jak do ławek? Hungry. Idziemy, jesteśmy głodni. Dobra, idziemy do Dave'a jednak chyba. Głodni jedzenie. No, no. Gdzie ten pączek poszedł? Gdzie jest pączek? O, zniknął. Zombik. Smack. Ktoś mnie pocałował w łeb. Co kurna? What happened? A to jest pan od stołówki tam? Tak, to jest pani... Nie, to jest pani od stołówki. Że to jest mój lunch? Gnojuwo. O! A! Co? Co to jest? Obiad Lady Cook? Jak? Gdzie ona idzie? Obiad Lady Lucky. Gdy? Kur... Trudny folder. Ja nie...
Ja nie mam apteczek! I mam na dodatek. Ja też nie mam. Ja nie mam. Zaatakuj mnie. Zaatakuj mnie. Co ja mam tu zrobić? Z tą babą wredną. Atakuj mnie. I co? Gówno. Nie wiem. Zaatakuj mnie. A, że mam tam Lady Gagę. Lady Gaga! Chodź tu. Babo od stołówki, dobra. A, wiem, o co tu chodziło, dobra. Trzeba było w to gówno uderzyć. Co? No ja sobie tym kamieniem będę je. Ale kupsztel. Nathan Rip! Z Atonimu. Nie możemy! Jesteś pod wodą. Jak ty pod wodą? Jak ty jesteś pod wodą? Obiad Lady Gagi. Elo mordy. O. O, i będzie pewnie zaatakuj mnie. Tak blisko było. No że trzeba było w to gówno nad tą butelką zaatakować. Trzeci raz? I pewnie będzie zaatakuj mnie. I? Jest, dobra. Zabijamy tą babę do końca. Dobra. Nie, czekaj. Okej. Czekaj, bo ja kija nie mam. Bo mi się kij zepsuł! Nie, musicie to zrobić beze mnie. Co? O co chodzi?
Znowu? Aha, teraz tu zacznę. Bardzo śmieszne. Obiad Lady Lucky. A ja boję się, HP ciągle regeneruje. Nie! Jesteś w wodzie, a ja mam jestem na hita. Tak, dobra. O. Weźcie! Weźcie w to gówno czerwone walnij ta! Najpierw w butelkę, a potem w zakrętkę. Ładnie, nie ma baby. Co? No sobie teraz jaja robi to. Jak ta wredna baba dalej żyje? Jak? Ona ma tak mało HP? Nie, ona nie żyje jednak. Co to? I kto to? You are all here? Co? Well, look pretty. On jest w to wszystko zamieszany? Doktor Zero, what you doing here? Well, you are just studying his patient. Hence got off you control. I'm glad you were able to put a stop to her. Czyli to był jakiś prank chyba. Nie wiem. Nie wiem, on jakiegoś pranka chyba zrobił. A, dobra, to jednak nie był prank. O i na razie mi kij nie działa. Co? Ale komu? Fajną broń ma. I dlaczego on jest taki zbugowany? To jest cheater. Ta szkoła jest zainfekowana. Co tu?
Policja! 60! Kapuć, kapuć! 60! Sprzeda najlepszego kumpla! Ej, ma ktoś apteczkę? Ma ktoś apteczkę? Ma ktoś apteczkę? Aha. No jedziemy. Erotyczne piw, paw, ona ma rajstopy. Policjuno 60 sprzeda najlepszego. Małe pistolety! Kurna. To będzie pewnie ktoś, jakiś menel tu pewnie będzie. Pewnie jakiś menel tu będzie. Zgaduję. O, jest, tak, zgadłem. Doomsday. Ej, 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 ej. Widziałem tam. Menel tu będzie. Menel, menel tu będzie. Zaraz kurwa. No chyba, że zombiak tu będzie. Zombiak menel będzie tu. Conor Driver Man. Dumpster Driver Man? Patrz, jak do kamery jest zbliżony, kurna. Dumpster. Nie. Aha, to jest jakiś... <clears throat> Czyli to jest jakiś zwykły śmieć lewy menel. Zwykły menel. Ja chcę być menel. Aha. Nie, to jest zaszyte. O. Zagłosuj, aby pominąć. Idź blok go lub... Blok go. Ej, ten odcinek prawie 30 minut ma. No. 26 minut. 26 minut ma. 27 ma. No to no, będzie nowy rekord, bo rekord odcinka to jest 49 minut. Coś takiego. Musimy iść do sklepu. No to chodźmy. Serio. No. Że pozdrawiasz, że pozdrawiam wszystkich widzów, którzy zostali do tego momentu. Kuźwa. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy zostali do tego momentu. I szacun, że tak długo wytrwali. No, no. Co to? Jak się go leczy? A. No zombie Nathan głupi jakiś. Ja pierdzielę. No to kończę ten odcinek.